Dzień dobry Państwu. Na początek najważniejsza piłkarska informacja tego wieczoru. Stal Stalowa Wola odniosła dzisiaj 11. zwycięstwo w rozgrywkach drugiej ligi, zwyciężając Górnik Polkowice 3-0. W 30. kolejce drugiej ligi piłkarskiej terminarz rozgrywek skojarzył dwie zielono-czarne ekipy. Przez znaczną część sezonu losy obu drużyn kreowały się podobnie. Stal i Górnik Polkowice były drużynami z ogonów drugoligowej tabeli. Wystarczyły jednak ostatnie 4 zwycięstwa Polkowiczan, a dzisiejszy rywal piłkarzy Stalówki znalazł się o jeden mały kroczek, o jeden punkt od tej strefy barażowej, która powalczy o awans do pierwszej ligi. Stalówka na tym etapie ma jeden najważniejszy sztandarowy cel – utrzymać dla Stalowej Woli drugą ligę. Pierwszy mecz tych drużyn w rundzie jesiennej w Polkowicach zakończył się pewnym i wysokim zwycięstwem Górnika 3-0. To był jeden ze słabszych meczów Stali pod wodzą trenera Szymona Szydełki. Poza lepszym początkiem, potem już w zasadzie w tym meczu nie mieliśmy nic do powiedzenia. W tym dzisiejszym spotkaniu, podobnie jak we wcześniejszych innych, w rachubę wchodziło dla nas tylko jedno rozwiązanie – zwycięstwo Stali. Ale w drużynie gości gra wyborowy strzelec drugiej ligi Michał Bednarski. Strzelił już w tym sezonie 22 bramki i do tego zawodnika w pierwszej kolejności trzeba było zneutralizować. Stal zaczęła spotkanie z polotem, z fantazją. Sunęło dużo ataków na bramkę Polkowiczan i w 10. minucie bieg Kacpra Śpiewaka został zatrzymany nieprzepisowym zagraniem w polu karnym polkowickiego obrońcy i sędzia bez wahania wskazał na wapno. Do piłki podszedł Michał Fiziukiewicz, strzelił mało precyzyjnie, bramkarz Górnika odbił tą piłkę i nadal mieliśmy 0-0. Następnie za chwilę zaatakował Górnik. Właśnie ich wyborowy strzelec mógł nam zrobić krzywdę, ale został w 14 minucie przyblokowany przez naszych obrońców. Potem już szalała Stal. W 20 minucie z prawej strony zagrywał piłkę ze stałego fragmentu gry z rzutu wolnego Bartosz Sobotka. Za obrońców szybko wyskoczył Dominik Chromiński, przyjął piłkę, popatrzył na zachowanie bramkarza, rzucił leciutko technicznie nad nogą i Stalówka objęła prowadzenie 1-0. Nasi gracze kontynuowali ofensywę. W 30 minucie znowu rzut wolny.
Piłka zaczęła tańczyć po polu karnym, jak po stole bilardowym. Trafiła do Michała Fidziukiewicza. Ten strzelił na bramkę, obrońca Polkowic wybił, ale to jeszcze nie koniec. Za chwilę znowu dogranie pod bramkę, a tam już tylko pozostało dostawienie nogi do piłki Szymonowi Jaroszowi, który dopełnił formalności i Stalówka prowadziła 2-0. Ostatni kwadrans przycisnął Górnik. Niemniej jednak z ofensywą graczy z Polkowic zawodnicy Stalówki bez trudu sobie poradzili. Druga połowa to kontynuacja bardzo dobrej postawy, bardzo dobrej gry zawodników Stali Stalowa Wola. Wprawdzie w 57 minucie nasi obrońcy nie upilnowali tego kanoniera Polkowiczan Bednarskiego. Wyszedł na czystą pozycję. Miał przed sobą Dawida Pieczkiewicza, ale na szczęście nie trafił w bramkę. Za to 2 minuty później rewanż stalowowolski był bardzo srogi. Nie pierwsza dobra akcja Dominika Chromińskiego zakończyła się podaniem do Kacpra Śpiewaka, a tym znów lekkim, technicznym strzałem kopnął tam w kierunku dalszego słupka i piłka zatrzepotała w bramce gości po raz trzeci. Stal w dalszym ciągu czuła się pewnie. Górnik coś tam próbował robić, coś próbował jakichś ofensywnych akcji, ale ta gra zespołu gości w dalszym ciągu się nie kleiła. Za to w 88 minucie jeszcze jedna sytuacja dla Stali. Zatańczył na linii pola karnego Bartosz Sobotka. Oddał efektowny strzał. Jednak bramkarz Górnika Polkowice obronił. 3-0 to pełny rewanż naszych piłkarzy za to porażkę jesienną w Polkowicach. Stal Stalowa Wola ma już 40 punktów. W wielu poprzednich sezonach taka zdobycz wystarczyła do utrzymania się w lidze, ale w tym sezonie na pewno taka zdobycz nie wystarczy. Gramy dalej, jesteśmy coraz bliżej tego sukcesu, jesteśmy coraz bliżej utrzymania drugiej ligi dla Stalowej Woli. Jeszcze 4 mecze. Zapraszamy kibiców Stali Stalowa Wola, którzy tak pięknie, tak świetnie dopingowali nasz zespół w dzisiejszym meczu na kolejny piątek. Piątek o godzinie 17 Stal Stalowa Wola podejmuje Elanę Toruń. I jeśli ten mecz wygramy, będziemy naprawdę już w bardzo przyzwoitej sytuacji przed ostatnimi meczami w walce o utrzymanie drugiej ligi. Dla portalu 4miasta.pl z uradowanej Stalowej Woli Krzysztof Szkutnik.